Cześć. Co jakiś czas ktoś się odzywa do mnie i pyta o rośliny w tym akwarium. Najczęściej jest, co tam masz za rośliny, albo co to jest za roślina tam gdzieś tam z tyłu za tymi korzeniami, albo ta po prawej tutaj wysoko, albo jeszcze co innego. Więc postanowiłem zrobić spis roślin w tym akwarium i podać wam dokładnie, co tutaj jest. Mówiąc szczerze, <laughs> sam nie znam wszystkich nazw tych roślin, więc musiałem je sobie spisać. Ale teraz dokładnie podam wam, co tutaj jest i jak to się nazywa i pokażę wam to wszystko na zbliżeniach. Jak wiecie, niestety to akwarium już tak nie wygląda, a wygląda właśnie tak. Miałem tutaj parę plak egipskich, ale o tym można zobaczyć w poprzednich filmach. Teraz wygląda trochę brzydko, myślę, że gdzieś tak za pół roku, jak te kryptokoryny z prawej strony znowu odrosną, będzie wyglądało tak jak na tym filmie, więc będę musiał trochę poczekać. No a skoro już zrobiłem ten spis, to powiem wam dokładnie, co tutaj jest. Najczęściej pytanie jest o tę roślinę, która jest za korzeniami tam z tyłu. I to jest mikrozorium. Mikrozorium Vinelou. Tutaj zobaczycie je sobie na zbliżeniach. Epifit oczywiście, czyli coś, czego nie sadzi się do gruntu, a przyczepia tam z tyłu. Ono jest zaszczepione na kawałkach lawy. Tam za tymi korzeniami jest lawa i na tym są zaszczepione te mikrozoria. Mam tutaj jeszcze dwa inne mikrozoria. Tutaj na środku jest Microsorium pteropus, to duże. I drugie mikrozorium, które mam, to jest Microsorium mini. Ono jest sporo mniejsze, mówiąc szczerze, to Microsorium pteropus chyba będę musiał stąd wywalić, bo bardzo strasznie się, przynajmniej jak dla mnie, tak bardzo się odznacza. Więc w to miejsce mam jeszcze 112 dwie takie kępki Microsorium mini i chyba w miejsce tego pteropusa wsadzę to mini. No i kryptokoryny. Dwie podstawowe, tutaj nawet można nieźle zobaczyć. Kryptokoryna Venti Brown i Venti Green. Ta brown to nie jest taka całkiem brązowa. Ona jest górna część, z zewnątrz, zewnętrzna część liści jest taka, o tutaj lepiej widać, jest taka ciemnozielona, natomiast spod spodu ona jest taka właśnie brązowawa, czerwonawa. Zielone natomiast jest całkiem zielone.
Tutaj jeszcze jest taka długaśna kryptokoryna, wąskie, długie liście. To jest kryptokoryna balansae. Strasznie długa. Ona może dorastać do chyba 80 cm spokojnie, a więc no, trzeba mieć wysokie akwarium. Tutaj jest akurat 50 cm, więc ono się położy po prostu po tafli. Robi takie baldachimy. Najdziwniejsza kryptokoryna, którą tutaj mam, to jest kryptokoryna bullosa. Kryptokoryna bullosa. Ona jest większa od tych Venti i jest taka mocniej karbowana. Na zbliżeniach tutaj zresztą widać, że te liście brązowe są takie szersze i większe od Venti Green, która tutaj jest blisko. No i jeszcze jedna kryptokoryna, którą tutaj mam. Moment, gdzieś tutaj mam zapisane, bo nawet nie pamiętam, jak ona się nazywała. Kryptokoryna usteriana. Strasznie długaśna. Ona też spokojnie może do 60 cm dorosnąć. Bardzo wysokie liście. Tutaj w tym prawym rogu ja mam dwa, znaczy miałem. Teraz został tylko jeden liść, bo się reszta rozpuściła. Ale bardzo fajna roślina, bardzo mi się podoba. I mam jeszcze jedną kryptokorynę. Inaczej, szczerze powiedziawszy, to ja nie wiem, czy to jest kryptokoryna. Ona mi trochę wygląda jak kryptokoryna Nevilla. Natomiast jak sprawdzałem na różnych obrazkach, to ta kryptokoryna Nevilla ma korzenie, jak wszystkie kryptokoryny. Natomiast to coś ma kłącza i trochę nie jestem pewien, co to jest. Czy to jest kryptokoryna Nevilla, czy to jest co innego. Jakby ktoś wiedział to i był pewien, co to jest, to dajcie znać. Mam dwa anubiasy. Anubias, Anubias, Anubias. Barteri najprawdopodobniej. Mówiąc szczerze, nie wiem, bo dostałem go od Northwooda. Wygląda mi jak Barteri, ale tych anubiasów rodzajów jest dużo i równie dobrze może być jakiś inny, ale tak mi się wydaje, że to Barteri. I mam jeszcze gdzieś tam chyba na Petit, no w każdym razie taki bardzo mały anubiasek. Z bucefalandrami jest kłopot. Ta akurat <laughs> zielona bucka największa, jaką tutaj mam. Ja ich kupiłem kiedyś 7, każda była inna. Jedna miała być niebieska, jedna zielona, jedna czerwona, ale mi się te nazwy gdzieś pogubiły, rozmyły i teraz nie wiem, jak one się nazywają. Zresztą z tymi kryptokorynami to jest tak. Ta sama bucefalandra w innym miejscu po prostu się inaczej nazywa. W innym miejscu albo sprzedawca może po prostu ją inaczej nazwać. I one nie są tak do końca naukowo sklasyfikowane, ponieważ one tam gdzieś na Borneo chyba endemicznie występują i jeszcze nie są zbadane do końca.
I chyba ostatnia roślina, jaką tu mam, to Bolbitis heudelotii. Fajna paproć, która świetnie nadaje się do low-techa, zresztą łamano bardzo często jest wykorzystywana. Rośnie bardzo powoli i u mnie na razie nie jest jeszcze duża, więc jest spoko, ale jak mi wyrośnie pod taflę, to mówiąc szczerze, <laughs> nie wiem, co z nią wtedy będę musiał zrobić. To by było właściwie wszystko, z jednym wyjątkiem. Mam jeszcze dwa mchy, jeden Fissidens jakiś tam, ale on jest tak mały, że nawet nie ma co go pokazywać. To taka minimalna kępka. Jest tu jeszcze chyba Java Moss, którego próbuję się pozbyć na wszelkie sposoby i co chwilę wybieram go stąd, ale się skubany nie poddaje. No i to wszystkie rośliny, jakie są w tym akwarium. Mam <laughs> nadzieję, że te kryptokoryny mi odrosną i znowu będzie wyglądać tak, jak wyglądało. Dobra, wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.